Siemanko, witam wszystkich serdecznie u mojego kanału Ryzu Zgierz. Yy, Na starcie zachęcam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę, bo to motywuje mnie też do działania. Yy, Wiem wtedy, że jest ktoś, kto mi kibicuje w tym wszystkim. No i co? To jest króciutka zapowiedź, jest dobra nowina, otwierają siłownię pomalutku już. Yy, dwudziestego piątego już mają być otwarte wszystkie, także bierzemy się do roboty, lecimy po duże wyniki. Ja razem z moimi ziomeczkami. Yy, no i co, możecie obserwować mnie, od piątku zaczynamy ciężkie treningi z powrotem. Yy, przysiady już lecą, teraz jeszcze dojdzie do tego martwy, także wszystko jest na dobrej drodze. Yy, zapraszam do obserwacji. Na początek damy może taki cel trzysta dwadzieścia w martwym, jak tylko ta yy, siła zacznie wracać. Myślę, że to stanie się dosyć szybko. No i oczekuję, yy, nastawiam się i będę dążył do jak najpotężniejszych wyników. Będę dźwigał jak dźwig zgierski. Yy, no i co tu dużo mówić, trzeba brać się do roboty, was również zachęcam. Życzę wszystkim udanych wyników i tak króciutko pokażę, gdzie przez ostatnie cztery miesiące tu właśnie o, na tej oto kuźni odbywał się trening. Taka własna domowa mała kuźnia, ławeczka. No i co, trzeba było ćwiczyć, ale teraz już koniec tego i wracamy do konkretnego dźwigania. Także zapraszam do subskrypcji i polubień i zapraszam do oglądania, co się dalej wydarzy. Pozdrawiam was wszystkich, cześć!